No i co pani teraz widzi w telewizji? Proszę mi przeczytać, bo ja też mam włączone.
Techniki, którymi posługują się pokazywanie naciągacze, coś taki program leci.
Najgorzej. Dekoder pokazuje pani wczorajszą audycję.
Wstawaj, nie, nie udawaj.
Cześć Łukaszku, kogo wkręcamy dla ciebie?
Słuchaj, moją mamusię kupiła sobie dekoder. Na początku nie mogła go w ogóle podłączyć. Ja tam byłem przypadkowo jakiś tam dzień po imprezie, po imieninach ojca Andrzeja.
O, no to dziwisz się, że nie działał dekoder. Cała rodzina była w rozsypce. A co, no co?
No i tam coś grzebałem z tymi kablami, u nich grzebałem i powiem wam tak, że teraz odbiera, ale mówiłem jej, żeby sobie kupiła radio, lepiej żeby radia słuchała niż ten dekoder, bo to się psuje.
Nie robi. <laughs> Wiadomo, no.
Tak, słucham?
Dzień dobry pani, Marian Mikrobi, witam. Telefonuję w sprawie dekodera. Tutaj było przedłużenie umowy, prawda, u pani?
Tak, tak.
Dekoder, rozumiem, ma pani teraz włączony pod ręką.
Tak, tak. Włączony jest.
Włączy pani sobie teraz na dwójkę, dobrze?
Na dwójkę.
Tak jest.
Zaraz to muszę na telewizor, okej. I dwójka jest.
Dobrze, telewizor przełącza sobie pani. Dobrze.
No jest na dwójce.
No i co pani teraz widzi w telewizji? Proszę mi przeczytać, bo ja też mam włączone.
Techniki, którymi posługują się pokazywanie naciągacze, coś taki program leci.
Najgorzej. Dekoder pokazuje pani wczorajszą audycję.
Aha.
Także widzi pani, no to jednak mamy tą usterkę dość solidną. Przerzućmy się na jedynkę, dobrze?
Na jedynkę.
Mhm.
Tak, dobre historie tu pokazuje.
Dobre historie. A na ekranie, bo to jest cykl, wie pani, to jest codziennie.
Zakonnica tam rozmowa.
To one były w poniedziałek.
Aha.
To jest gorzej niż się spodziewałem.
O kurde.
Wie pani? Dobrze. Zobaczmy, wie pani, sport, dobrze? Ma pani kanał sportowy? Który pani ma?
No kurczę, no gdzieś tam będzie. Ja tam jeszcze to nie opanowałam, na którym kanale.
No to jedźmy do góry, dobrze? Ja razem z panią idę pilotem.
Dobrze, zaraz tu przejdę do góry na te kanały. Dobra, jedziemy.
Dobrze.
Dwójka, trójka, czwórka, piątka.
Proszę się nie spieszyć, spokojnie.
Któryś tam przy 22, no. Nie wie pan, na którym kanale to...
No, powinno być już...
A jest Eurosport, 112 mam.
Dobrze. I co pani teraz ma na Eurosporcie?
No jedzie autko Ferrari, czy jakieś tam.
Tak, tak.
I zielonkawe jest takie pokazane z prawej strony. No wyścig jest, nie?
Wie pani co, ten wyścig jest dopiero w sobotę.
<laughs> Co?
Także sprawa jest poważniejsza niż się spodziewaliśmy.
To jak to?
Dostała pani telewizję przyszłości. <laughs>
Łukasz to wszystko wytłumaczy. Nasz technik Łukasz tutaj wszystko wytłumaczy.
Cześć mama, cześć! Jesteś wkręcona z chłopakami w RMF maxxx.
O kurde, Łukasz! <laughs> Ja nie mogę.
<laughs> Cześć!
No to dałam się nabrać.
Ale nikt tak pięknie pilota nie obsługuje jak mama. W ogóle mąż powinien go nie dotykać.
O nie, jak szybciutko.
Teraz tylko i wyłącznie mama rządzi pilotem.
No w tym momencie akurat rządziłam, a poza tym mało. No ale Łukasz, no dałam się nabrać. Po prostu była awaria i dość poważna, <laughs> ale nie problem z dekoderem.
No, podziękuj chłopakom z RMF Maxxx.
<laughs>
Wszystkiego dobrego, cześć!
No dziękuję, Łukasz, ja ci to powiem, jak się spotkam.
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.
Pamiętaj, słuchasz poranka w RMF Maxxx.